Elo, velo, rowerzyści, kolarze. Dzisiaj odpowiem Wam na pytanie, jak sobie poradzić z brudnym, rdzewiejącym napędem w czasie jesienno-zimowym, gdzie jest dużo błota, soli i przeróżnych dziwactw. Dziś już jestem po krótkiej przejażdżce, gdzie wykręciłem bardzo ładną średnią, mogę się pochwalić, bo na rowerze gravelowym jest to trzydzieści dwa i trzy i akurat trzydzieści dwa kilometry, czyli wyrobiłem się w niecałą godzinkę. I mimo tego, że napęd wygląda jak wrak, dosłownie jest cały pordzewiały, już prawie że złoty, jest to jakaś istna masakra, co woda, sól potrafi zrobić z napędem. I możecie od razu powiedzieć, jak gość, który ma tak zaniedbany napęd, może się wypowiadać w temacie, jak o napęd zadbać. Ano już tłumaczę. Sprawa bardzo prosta, bo w tamtym roku przejeździłem całą zimę na dworzu, na Road Plusie, na rowerze szosowym, właśnie dosłownie z tymi samymi oponami. I na koniec sezonu ten rower wyglądał bardzo dobrze. Aż byłem w szoku, bo ani łożyska, ani nic tam mocno nie oberwało. Łańcuch był taki delikatny, brudnawy, ale na pewno nie wyglądał tak jak ten. Ani razu nie wyglądał tak jak ten. E, tutaj to jest jakaś istna masakra, co teraz się stało. Więc po tym nagraniu e, czyszczę napęd, zmieniam łańcuch na nowy, bo zresztą jest już on właśnie idealnie rozciągnięty do zero przecinek siedem, a jak jest zero przecinek siedem, to się go po prostu wymienia. Ja z, z reguły tak robię. Nie jeżdżę na dwóch czy trzech łańcuchach i tam zmieniam co nie wiem pięćset kilometrów. E, nie jeżdżę tak, aby e, napęd był totalnie już do niczego i bym musiał wymieniać kasetę i łańcuch. Wiadomo, w dzisiejszych czasach z dostępnością trochę lipa, chociaż to akurat się ostatnio poprawia, ale ceny te i tak są kosmiczne, więc lepiej wymienić łańcuch, który załóżmy ko- kosztuje około stu, niż do tego wymieniać jeszcze kasetę, która kosztuje około czterystu. Wiele osób mnie raz też pyta, czy rower można myć na myjce. E, teoretycznie nie, praktycznie można. I ja niestety tak robię, mimo że tego nie polecam, bo naprawdę e, Jeżeli robi się w miarę umiejętnie, no to raczej nic poważnego się nie stanie. Jeżeli robimy to nieumiejętnie, to możemy naprawdę rower doprowadzić do tragicznego stanu. Dużo zależy od tego, jak rower jest uszczelniony, jak są uszczelnione łożyska w sterach, w piaście i w dużo innych różnych miejscach. Generalnie zawsze najlepiej się mówi, że jeżeli myjemy rower, to głównie żeby myć ramę. I to nie pod jakimś wysokim ciśnieniem, tylko, tylko tam delikatnie opłukać, żeby ta rama była czysta. Ale jeżeli są gdzieś właśnie tutaj e, łożyska, czy w suporcie, czy w piaście, czy w sterach, no to lepiej tutaj w tych miejscach raczej nie, nie ruszać. Dobra, więc teraz pojadę w jedno miejsce, gdzie zawsze swoją przygodę jesienno-zimową kończyłem w tamtym roku i ona mi mega, mega mocno pomogła w tym, aby napęd utrzymać w dobrej kondycji. Może nie w idealnej, ale naprawdę byłem w szoku, że po całej zimie ten rower wyglądał bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli zastanawiacie się, skąd ta muzyka, to właśnie jestem nad Jeziorem Czarnym, gdzie powoli zbierają się morsy i będą niedługo się kąpać. Akurat dziś to działa trochę na ich niekorzyść, bo na dworzu jest dziewięć dziesięć stopni, a oczywiście pewnie woda będzie trochę zimniejsza, ale nie wiem, nie znam się, nie jestem morsem. Jakoś mnie zimna woda przeraża, czasami nawet jak idzie się na basen, to, to nawet te dwadzieścia cztery stopnie, czy tam ile tam jest, to jest dla mnie zimno. Wolę saunę. Dobra, no i znajduję się na myjce samochodowej, gdzie w tamtym roku każdą swoją przejażdżkę kończyłem właśnie tutaj. W tym roku niestety coś się pozmieniało i w granicach zera stopni ta myjka nie funkcjonowała, a w tamtym roku do minus pięć było spoko. Więc to też głównie się przyczyniło, dlaczego w tym roku nie korzystałem z takiej myjeczki. Dobra, no i jedna z ważnych rzeczy to to, żeby przełożenie było ustawione w miarę po środku, aby nie było za dużo przekosu, bo wtedy może łańcuch spadać. Oczywiście rower musi być ustawiony w stronę napędu i tak, żeby ramię się nie obijało o e, inne rzeczy. Dobra, wrzucam zetkę, płukanie, pyk. I leci.
No i patrzcie, tym oto pięknym sposobem łańcuch, który był cały pordzewiały, wygląda dużo, dużo lepiej, aczkolwiek wiadomo, nie wygląda on idealnie, ale jest w miarę akceptowalnie. I tutaj, o, tak to wszystko wygląda, czyli znośnie. I tak właśnie za każdym razem, po każdej jeździe w tamtym roku robiłem, przez co napęd naprawdę był mega, mega e, zadbany. Teraz nie pozostaje nic innego, jak wziąć i e, przetrzeć suchą szmatą, żeby ten nadmiar wody e, wytrzeć, przesmarować i jeździć dalej. Ale ja chyba raczej zmienię łańcuch na nowy i na razie nie będę jeździł. Zobaczymy. Piszcie w komentarzach, jak wy sobie radzicie taką zimową porą. Na pewno najprostszą opcją będzie jeżdżenie na trenażerze, bo tam napęd na pewno nie dostanie, chociaż na pe- chociaż wiadomo, człowiek się poci i tam w okolicach sterów może też się wydać jakaś korozja, różnie z tym bywa. Ale piszcie, jeżeli wy jeździcie na dworzu, to e, czy też taką operację wykonujecie, czy robicie kompletnie coś innego, bo może są jakieś lepsze sposoby. Na pewno lepszym sposobem byłoby zdjęcie łańcucha, go wyszykować tego, ale kto ma czas na to? Dodam tylko, że ten sposób jest dosyć ryzykowny. Jest to mój sposób. Każdy, kto będzie to robił, robi to na własną odpowiedzialność. Ja konsekwencji nie ponoszę, bo może się wiązać to z negatywnymi skutkami. Aczkolwiek widziałem, że mechanicy ProTouru też tak robią. I jak oni tak robią, to znaczy, że to wcale nie jest takie najgorsze wyjście. Dobra, póki co kończę. Trzymajcie się, piąteczka.